O, witam, witam. Dobra, za chwilę zaczynamy. <clears throat> Tylko sobie tutaj przygotuję mój napój wyskokowy i będzie ok. <clears throat> A. Michadore będzie piętnaście po. Ha, a co to, twój znajomy jakiś jest? <laughs> Dobra. <clears throat> A teraz taki wstęp do YouTube'a. Cześć ludzie, kolejny odcinek z Penumbry dzisiaj. Kontynuujemy w miejscu, gdzie wczoraj skończyliśmy. Kontynuować od ostatniego zapisu. Hmm.
Nie wiem, po co jest potwierdzenie, ale okej. Ach, dobra. Na czym to ja wczoraj skończyłem? <clears throat> Aha. Potrzebuję klucza tutaj, tak? Dobra. <clears throat> Tu, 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 tu. <laughs> Kolega z klasy, poleciłem mu live i mu się spodobało. No ty mu poleciłeś live'a, a to on dostał moda. <laughs> To trochę ci nie wyszło, co? Ja jestem ciekaw, gdzie jest ten klucz cały do tego. Tu jest mapa? Ta. Dobra, gdzie ja byłem? Byłem w składziku na narzędzia. Byłem na wykopaliskach. Co to? We've got new TwitCon updates. A? Twitch. Nie strasz mnie. Panel dostępu. Ja jestem tutaj. O. A może gdzieś przy tych wykopaliskach albo magazynie jest ten klucz? Nie wiem. Mi na modzie nie zależy. Hech. Chwila. Ja nie mam jakiegoś klucza? Nie. jedenaście flar mam za to. <clears throat> Szyb pomocniczy. O. Dobra wiadomość jest taka, że wygląda na to, że potworki się nie respią. Aha. Zarąbiście. Zrobiłem jedno wielkie kółko. <laughs> Ech. Dokąd mnie to zaprowadzi?
Składzik na narzędzia. Chciałbym znaleźć mapę, żeby się ogarnąć, gdzie ja jestem. Nie będzie głaskania. Oj, uwierz mi, że będzie. <laughs> Trochę pewnie później, ale będzie. Tutaj są kolejne drzwi. <clears throat> I wróciłem do punktu wyjścia. Dobra, jak przejdę tutaj... Nie wiem, czy byłem na wykopaliskach, czyli przejść przez te drzwi i dwa razy w lewo i przed siebie. Dobra. Wykopaliska. Hmm. No nie, tu byłem na samym początku. Może coś tu pominąłem. Zapasy w tym pudle wyglądają na militarne. Nie mogą być starsze niż dwadzieścia lat. No, dobrze wiedzieć. Hmm. What the fuck? To musi być tunel prowadzący do magazynu, jednak jest całkiem wysoko. A. Tą drabinę może się tam uda zaczepić. Dobra. <clears throat> Zapiszemy sobie grę. Ten człowiek ciągle łapie, ciągle szuka. Lecz czego? Przed nim leży metalowy, sterczący w ziemi niezgrabny występ. Luk, brama, dziura, drzwi. Nieznajomy tekst. Co to za kształty zebrane dookoła? Jakie sekrety schowane są za twarzami tych ludzi? Uuu, mrocznie. No to już było. Okej. Zobaczmy, czy na jednym pudle się nam uda powiesić. Nie wiem, czy to lepiej, czy gorzej, ale wygląda na to, że mogę spiąć się do tego tunelu. Będę potrzebować dostać się całkiem wysoko. O, czyli co? To jeszcze druga skrzynka.
Aha, już wiem. Skrzynkę na skrzynce muszę ustawić, bo to jest to podwyższenie tutaj. <clears throat> Też cie- ciekawa fizyka jest w tej grze. Jak zauważcie, do tyłu i w boki chodzi się bardzo wolno, ale do przodu się idzie tak ze raz szybciej. Fajnie to odwzorowuje to, że jak, jak my idziemy do tyłu, no to też idziemy wolniej, bo się nie da iść tak samo szybko do tyłu jak, jak przed siebie. A nasze kolana nie służą do chodzenia do tyłu. O. No. Teraz módlmy się, żeby się dało to przesunąć. O, chyba nie. A, muszę kliknąć. A, nic nam się nie stało. Dajcie chwilę. Ta notyfikacja z Twitcha mnie wkurwia. Zasłania mi pół czatu. Dobra. A. Hop. The fuck? <laughs> Widzieliście? On spadł. <laughs> Aha. Wyciągnijmy nasz zaufany kilof. Wait a minute. Gdzie mój kilof? Aha, na jedynce. Dobra. What the fuck? Teraz nie mam wyboru, jak tylko iść dalej. Cokolwiek zrobiło sobie z tego tunelu dom, sprawiło, że jednocześnie jestem jego mieszkańcem. O, jajeczka. Mój Boże, nic nie składa jaj tej wielkości. Są skórzane, więc nie mogą być ssakami. Bardziej wygląda na stworzenie zimnowodno lub albo owady. Nie podoba mi się sposób, w jaki się poruszają. Yy. Mogę je rozwalić? O! <laughs> To nie był najlepszy pomysł. <laughs> To co, głaskanie pająków teraz będzie? Głaskanie pająków kilofem. <clears throat> Tak, tak. Iu. Mam nadzieję, że pochodzą ze zwierzęcia, ale mam swoje przypuszczenia. Muszę się stąd wydostać. Oho, idzie pajączek. A. O kurde.
Hmm. I znowu Minecraft. Nie. Dobra. <clears throat> Zobaczmy tylko, czy coś tu nie leży wokół niego. Nie. Dobra. Tu się nie zatrzymujmy. Bo z tymi pająkami się walczy ciężko. Ledwo widzę, mam naftę w oczach. A macie, skubańcy. Chła, ha, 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 ha. What the fuck? Dobra. <clears throat> Ich mamy z głowy. Idziemy dalej. E, tu jest więcej jaj. Hmm. W tym momencie zgłupiałem. Teraz mnie zaczną gonić pająki. Tutaj muszę podpalić tą naftę. Aha. Jednocześnie spaliłem siebie. <laughs> Boże. <clears throat> Co to było? Nie dbam o to, czy wariuję, muszę zablokować ten tunel. Ha. Aha! Dobra.
Now you should find yourself in the watery cave of conversations past, with a tunnel above you from times ahead. In this tunnel, for both our sakes, be careful, not curious. I have already spoken to you about the cat, and repeating myself is not only out of the question, but out of the window and climbing down the guttering. There are spiders in the tunnels that love to suck on the human fluids, so do not disturb the walls. They are fragile like the china vase in the hooves of the bull.
Okej. Wygląda na organiczne, ale śmierdzi strasznie kwaśno. Dobra, potrzebny mi jest kamyczek. Sorki za spóźnienie, ale robotę miałem. No problemo, Michadore, no problemo. <clears throat> Dobra. Przeszliśmy. O, to wygląda bardzo bezpiecznie. O, Indiana Jones! <laughs> Dobra. Już przynajmniej wiem, czego się spodziewać.
Czas na gałganienie. <laughs> Czy tu jest na tyle wysoko, że ja mogę biec? Nie mogę. Nie zatrzymuj się, nie zatrzymuj się, nie zatrzymuj się, nie zatrzymuj się. Tu są jaja pająków, uciekaj. <laughs> A. Dobra. O. Łajrengar, witam. <clears throat> Ała. Ała. Przecież ja nie dam rady przed tymi pająkami uciec. Hmm. Dobra, w tym momencie jestem w kropce. Może dam się w inną stronę dojść. Zobaczymy. <clears throat> Okej, chyba nie. Przecież ja z nim nie dam rady uciec, o co to kurwa chodzi. <laughs> Innej drogi ucieczki nie mam. Idę przed siebie, zawalam za sobą tunel, ale oni i tak mnie dopadają. A tą ścianę przed sobą, którą mam w tym drugim tunelu, muszę uderzyć dwa albo trzy razy, zanim ona się rozpadnie. Hmm. No. Hmm. <clears throat> Pamiętaj, jesteś zwycięzcą, ta. Wygrałem ukąszenie pająka. W jaja. Pobierz cheaty. <laughs> Nie, za chwilę chyba po prostu przeczytam sobie, co mam tutaj zrobić, bo...
Hmm. Nie, walczyć z nimi nie ma sensu, dobra. Aha, gra się nie zatrzymuje, jak chcę sobie coś przeczytać. Ale ten pilar jest jedyną podporą sufitu, tam pisało, czyli teoretycznie ten korytarz za mną się powinien zawalić, jak to rozbijam. Jak to Minecraft to game mode. <laughs> I co, rozbijam to. Dobra, przeżyłem. Więcej śmieci niż w Dark Souls, no prawda. <laughs> What the fuck? Zawaliło się za mną. <clears throat> Co się dzieje? Nic nie widzę. <laughs> Ale już się raz przedostałem przez to. Cześć, Kwersad... Sorry, nie przeczytam twojego niku. Kwers... Kwercie będę nazywał. Że kiedyś Trowę z widzami? Fajna gierka. Trowę. Nie słyszałem. <clears throat> Cholera jasna. Od dzisiaj ciebie oglądam. <laughs> Dzięki. Spadać. Zginęli? Zginęli. Teraz spadamy stąd, póki jeszcze możemy. No co jest? Uderzaj w tą ścianę. Run, Forrest, run. Run, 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 run. Uh! Przeszliśmy. Fajny kanał, szkoda, że tak mało widzów. No, jak mi pomożecie, to będzie więcej widzów. <laughs> No właśnie, wiesz już co to Agario I O.
There should be some insect repellent in that red and white cross box in that room.
Właśnie nie sprawdzałem. <laughs>
Just in case those spiders found your flesh delicious. How does my brain flesh know your fluids are leaking? Because Red tricked you.
O, ha, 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 ha.
Mining tunnel was far from a necessary evil. More so, it served as a well-deserved punishment. You thought my mind had been lost to the ravages of time, but poetic justice has struck with a sonnet and an eight-legged baptism of fire. With justice now served cold, I hope that we can be good friends.
O czym ten gościu pierdoli?
Now reclaim the key and go-go juice. And find a way to the mining monster.
Zaraz ci całego Twitcha załatwimy. Szkoda, że nie można zmienić jakości. O, nie można, bo nie jestem partnerem od Twitcha. Jestem za mały, żeby być partnerem od Twitcha. Mogę, jeżeli wam internet nie nadąża, to mogę streamować w mniejszej rozdzielczości, jeżeli chcecie. To będzie chwila, będę musiał tylko streama zrestartować. Bo opcja zmiany rozdzielczości jest... No jest w Full H D, no ale jeżeli ktoś ma słabszy internet, to będzie mu zacinać streama, będzie miał lagi. Dziś widzę tłumy. <laughs> Laguje mi, no właśnie. <clears throat> No niestety mogę albo streamować w H D, albo w nie w H D. Nie mogę jednocześnie mieć i H D i nie H D, bo nie jestem partnerem od Twitcha. <clears throat> Może spróbuj. Co spróbować? Zmniejszyć jakość obrazu? Wiecie, stream może być w mniejszej jakości, a ja nagrywać będę i tak w Full H D, tak jakby. Bo ja jednocześnie i nagrywam na YouTube'a, także jeżeli ktoś coś pominął, to zapraszam do mnie na kanał na YouTube. Tam wszystkie nagrania się w końcu pojawią z tych streamów w najbliższych dniach. <clears throat> No to dajcie mi chwilę, ja zmniejszę ustawienia, żeby było siedemset dwadzieścia p zamiast tysiąc osiemdziesiąt. Nie możesz dać na H D tylko. No zmniejszę na siedemset dwadzieścia p. Dajcie mi chwilę. Zrestartuję streama po prostu.